O, fuck. Siemanko, ziomeczki, zapraszam was do najnowszego odcinka. Dwóch kolegów Ro- robią śmieszne rzeczy i nie radzą sobie. Nie tylko z życiem.
W tym śniegu chyba jest coś koszmarnego.
Jest to, jest to problem na poziomie nuklearnym.
<laughs>
Pod sześć masz emotki.
Słuchaj, ja...
Emotkę.
O! Boże, gówno widzę.
No. <laughs> Dobra, gdzie my jesteśmy? Oil plant znowu.
W dupie, pułkowniku.
Dobra, to jest najłatwiejsze. To jest najłatwiejsze.
Na szczęście mamy krótkofalówki, mogę ci pierdolić za uchem. dwadzieścia cztery siedem. Baterie w tych skurwysynach są potężne.
Ja właśnie robię drugi obieg dookoła, kurwa, tego oil rigu i... Nie, obok tej beczki.
O, o, to u mnie też nie ma.
I nie mogę znaleźć... Czekaj, może to jest inny, inny ten. Oil plant.
Photograph the lab specimen, to jest inny.
A...
<laughs> Tędy! Tędy!
Bardzo dużo tych jest. Motorówek, skuterów.
Dobrze dla nas.
Dobra. Lecisz, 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 lecisz. Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Eee, obawiam się, że nie. Nie posiadam tym razem kilofa.
Fuck.
Któreś drzwi zostawili otwarte, prawda?
Na, na pewno. Oglądałeś Kevin sam w domu? Tam co chwilę ktoś coś zostawia. To jest generator. To pewnie otwiera wszystkie drzwi.
O, wow. Ej, no.
Co tam pierdolisz?
Twoją matkę!
Jakbyś mnie zabił. Jakbyś mnie zabił. To bym nie żył. <laughs> No nie wysadzisz tego tak.
O kurwa! Jak to nie? No i sam próbuję, no.
Nie, odsuwam ci się.
Dobra, to chyba nie... Ej, ej, bo tu jest gasoline. Czy jak się w to wpierdolę, to czy może wybuchnie i otworzy ci drzwi?
Ja nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, to nie jest dobry pomysł, bo nie działa. Jezusie. Już cię miałem wziąć za idiotę.
Do, to szukam dalej.
Czemu za idiotę?
Ciążę idiota, co?
Czemu za idiotę? Co?
To, ej, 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 ej. Ej, ja nie mogę zna...
A jeszcze jeszcze na lewo.
Ja, ja nie mogę znaleźć, kurwa.
<laughs> Ja też nie wiem. Idziemy dookoła po prostu i coś, coś się znajdzie.
W Boomenie nie było takich problemów, kurwa.
Dobrze, Alt F cztery, idziemy na Boomen. Okej.
Nie, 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 nie. We, we, we pull through, we plow, we plow through, we, we do things, yes. Czekaj. Obie... Objadę to.
Okay. Lab specimen. No lab to musi być tamten kurwa budynek, no.
Objadę to. Objadę wszystko.
Roz, rozgląda się za kilofem. Bo ja znalazłem rewolwer, ale nie wiem, czy to pomoże.
A spróbuj! Chodź i spróbuj rozjebać. Jesteś?
Jestem?
Prosto pod drzwi. Hmm. Dobra, <laughs> czyli nie.
Chyba nie.
Ej! E! E! To było otwarte?
E, wiesz co, nie wiem. Mi się postać twitchowała obok tego i nie otwierało drzwi, więc nie wiem. Apparently było otwarte.
Motherfucker. Co my tu mamy? Naboje. Naboje, nie wiem czy do rewolweru, więc chodź ci dropnę je, nie wiem jak.
Mam specimena!
To go fotografowuj.
Dobrze. Został ujęty.
Dobrze, jest. Ale good. Najgorzej będzie jak będzie...
Miałem taką ochotę wbiec, wbiec w tą minę teraz.
No... Najgorzej jakby była noc i, i wtedy... Co za dźwięk? Jezu.
Sprawdzałem, czy nie jestem zainfekowany.
Brz... Brzmiało jakbyś kurka rurka sobie, wiesz...
No możesz sobie kliknąć i sprawdzić.
Ssał... Ssał sok.
Tak. Stałem sobie sok.
Dobra, to we going. Dobra, to lecimy do następnego. Tylko nie wiem, czy tym możemy pojechać.
Nuclear strike nastąpi za sześćdziesiąt dziewięć minut.
Mam... To mamy czas. Lecimy do shelter, chodź.
E, już. Czekaj, wsiadam, wsiadam.
A wsz... Examine shipping containers for signs of damage. Nie działa.
Ale możemy tym pojechać. Czekaj, którym się włączało?
I?
Czy z niego też... Nie wyłączyłeś silnika!
A to ty w nim byłeś ostatnio.
A, aha, bo ty kurwa wyłączyłeś silnik, jak z niego wysiadłeś.
No, ze skutera tak, z tego wyłączyłem.
Dobra, dawaj.
I do czego? Gdzie?
Shelter. Dobra, łatwiutko. Cały czas prosto, jak w mordę strzelił. Nic na drodze nam się nie stanie. Hmm, chyba.
Nie no. Brzmisz, jakbyś miał jakieś obawy, że coś tu może wyjść ze śniegu.
Na przykład, kapitanie, góra lodowa!
Pff. Ale która?
Stary, zdezintegrujesz nam, kurwa, skuter.
Stary, zdezintegruję to ja kurwa nam dystans do nas naszego celu. <laughs> Nie wiem. O, wiesz co? Wiesz co? Wy... Załadowała się góra ta dalsza, to może...
<laughs> O kurwa.
Może jednak nie.
Pokazuje, ile masz paliwa?
Gdzieś pokazuje, ale ja gówno widzę.
Dobra. Fuck.
No i się skończyło. No.
<laughs> Kurwa mać.
A teraz możemy przejść dire- directly przez górę. Dawaj.
Nie możemy, tam jest...
Ja się...
Ja wątpię. Ale dobra, chodźmy tutaj, jest jakaś nizina. Nie zbiegaj za szybko.
I zrobiło się ciemno.
Nie zbiegaj za szybko z grobu, z dro, z gru, z dru, z gru, z gór, kurwa, z góry.
No grób to zaraz będzie nam potrzebny.
Czekaj, oświetlę nam drogę. Dobra, zobaczyłem tylko błysk.
Kurwa, no to tam trzeba.
Tam, ja nie widzę. Widzisz coś?
Kieruj się znaczkiem na mapie, w którą stronę pokazuję.
Dobrze. Mam pięć stopni.
<laughs> Kurwa, mamy problem, no!
Dobra, chuj, obchodzimy tą, dawaj górę. Kapitanie.
Czy ty to słyszysz?
Nie?
Czy to tylko moje, moje głosy w głowie się odzywają?
Mam wybór, żeby tego nie słyszeć i właśnie wybieram ten wybór.
A. Convenient.
<laughs> Selective hearing, tak zwany.
Cokolwiek pozwala ci spać w nocy.
A teraz nie sprintuj, bo jak zlecisz, to będzie... Tragedia!
Oj. Ale no nie sprintowałem, zjechało mnie z góry, no.
Elek tragedia. Mamy problem.
Nie, ale nie, spokojnie, ja teraz widzę clearly. Ja się poprowadzę, pokażę ci drogę.
No teraz... Ja nie chcę solo gameplay robić!
Nawet nie ma gdzie się zabić w śniegu. Oh my god. <laughs> Evasive maneuvers! Evasive maneuvers! Evasive maneuvers! Wow! Was jest dwóch! Was jest dwóch!
<laughs> Ja ci nawet nie dotknąłem, bo zaczął się z tobą napierdalać.
Ja cię. Aj, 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 aj. O, jak fajnie. Dobra, dawaj. Nie, coś tak smutno. Tak stałeś, o. No przykro ci? Pierś do przodu!
A, kurwa, dobra, znowu nie słychać było. Nieważne, nieważne. Powiedziałem chuj kutas.
A... Sto lat, sto lat. Kurwa, znowu w tym. Jesteśmy Research Center, Research Center.
M R I scan while infected. To jak ja się mam zainfekować, what? Ej, to może to skipnijmy, co?
Trzeba znaleźć coś... Dobra, to skipuj. Jeżeli mamy kurwa utknąć, to...
Jeżeli mam utkno... Nie, da! Weza!
Szybki skip! Ja cię załatwię, kolego.
Tak sobie poradziłem.
A radzisz sobie?
Kurwo, chciałem zginąć na własnych warunkach.
Poradziłem... <laughs> Kocham tą grę. Kurwa, się przestraszyłem drzwi. Ostatnia szansa na wyruchanie szympansa.
Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot.
A...
<laughs>
It's like he's just here with me. Musimy cztery zrobić. Nie musimy robić wszystkich. Więc możemy stąd pojechać. Do kolejnego. Ej! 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 Nie! Stary! Stary!
No.
Jesteśmy przy drilling rig! Zobacz, jaki jest achievement, jaki jest ten.
Take pictures of the oil tanks.
Zajebiście. Dobra, to ty idź rób zdjęcia, a ja polutuję. Ciężko pracuj.
Daniel, a co będziesz lutował?
Zaraz, jak coś znajdę, to ci dam.
Słuchawki ci się zajebały?
Jak coś znajdę, to ci dam. Kurwa, gadałem weter, bo zapomniałem o krótkofalówce.
Understandable, też zapominam.
Mam kanister z benzyną.
Hot.
Mam antidotum.
Ja mam szczepionkę.
No ja pierwszy miałem.
O, to nie, szczepionka to nie antidotum.
Racja, zwracam honor. Z- zrobiłeś zdjęcie już?
Nie znalazłem tego jeszcze.
Dobra, ja już znalazłem, bo jestem lepszy, szybszy i silniejszy. A one. A zrobiłem pierwszego oil tanka. Nie wiem, gdzie jest drugi.
To... to... O, zbieramy się. Gdzie? Dokąd? Gdzie jedziemy teraz?
Za, um, znajdźmy skuter jakiś. I nie wiem, ty decyduj.
Okej, to do Medbay.
Dobra. O, znalazłeś, mam, jestem za tobą. Dobra.
Zajebiście, jak wsiądziesz, to mów.
I jestem już, no. I mam paliwo, więc możemy jechać dłużej niż krócej.
Bęgastycznie. Jak się skończy paliwo, to ja mam jeszcze granat.
Dobra. Przydałoby się coś, co nam oświetli. O wow, on co zrobił? <laughs> Nie
<laughs> Czemu we mnie nie wierzysz i w moje zdolności, błagam?
Nie, nie, ja w ciebie wierzyłem, nie wierzyłem w ten skuter.
Nie, ten skuter jest jak konie w Skyrimie.
Ej, czy to źle, że nie grałem w Skyrim?
Nie.
Opłaca się?
Wiesz co, ja myślę, że jeżeli masz wolny czas, to warto doświadczyć tego, czym jest Skyrim. Każdy doświadcza tego na swój sposób. Ja po prostu łaziłem i okradałem białą grań. Wynosiłem całe miasto w kieszeniach.
Zajebiście.
Czy zrobiłem, czy zrobiłem cokolwiek z fabuły? Coś tam zrobiłem, ale... Eh, nie wiem, było fun.
Czy to, czy to ważne? Find and collect classified artifacts. E?
O.
Co to ma znaczyć? O, jaki agresywny pies.
E, do huskich monstera. E, mo można je oswoić tym, be bekonem.
A, dobra!
Do, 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 żeby dać je tym, huskim.
To jest smart. Mam latarkę jedną i jeden glow stick.
Ja mam flary, tu jest jeszcze jedna latarka. Ale nie mam na nią miejsca.
O, tu też jest flara jeszcze jedna. Eee.
Um, a co tu trzeba zrobić? Classified artifact.
Ej, mam Mam bekon, jak chcesz yy, tego, oswoić pieska.
Dawaj!
Nie wchodź tędy, nie wchodź tędy, nie wchodź tędy!
Wejdę. Nie, no dobra, nie, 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 okej, nie, nie, nie. Nie dzisiaj. Następnym razem spróbuję.
<laughs> Nie, kurde. Dobra, wyłączyłem.
Flara się chyba najmniej przyda, nie?
No nie wiem, no wziąłem jedną, ale prawda.
Dobra, biegnę.
A gdzie jest Dogo? Czekaj, chcę być przy tym! Czekaj, chcę być przy tym! I jak?
No ojebał, no!
Can you pet that dog?
Sprawdźmy.
Can, can you pet that dog?
<gasps> Tak! Mam follow mode, guard mode, sit, item search.
Ej, ja też mogę. Ja chcę tylko... Zajebiście, masz psa! W końcu! <laughs> W końcu!
Nie mów róże.
<laughs> Um, ej, tu jest druga latarka, weź ją.
No mówiłem o niej. No dobra, a classified material?
No dobra. Zgaduję, że jest ukryty gdzieś, skoro jest classified.
Uuu, mądre, cwany. Czekaj, mogę mu zrobić search, item search.
O, dawaj, no.
Szukaj. Ale pędzi.
Szybciej szukaj. Nie mamy żadnej broni, a jest noc.
Dobra, ale idzie w tamtą, ale idzie w tamtą stronę, okej, czyli...
Okej. Okej, dobry piesek. Ale pędzi.
We're getting somewhere.
Ale pędzi. Ty, coś tam jest? To jest kamień. On spierdala po prostu. Masz drugi boczek?
Jak on się, nie mam, jak on się zepsuł, to będzie lipa. E, może on wie, co robi, no nie wiem.
Trochę się oddalamy, trochę wracamy do...
Daniel, on, Daniel, on znalazł item w poprzednim miejscu.
O, przywołaj go!
Nie, nie, nie jestem pewien, czy mogę. Sprawdzę w kontrolkach, moment.
A, gwizdać! Możesz gwizdać. Trójka? Czwórka? Pod ósemką.
Zagwizdałem.
Mam nadzieję, że tylko on przyjdzie. <laughs> Nikt więcej.
Um, no idzie. Idzie, nieźle.
Dobra.
A i to jest od razu follow mode, okej, chodź.
Pot, potwór, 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 potwór!
Już nie szukaj. What? Co to był za dźwięk?
Ucie, ucie. No pewnie soundtrack. A ten widziałeś? Crawler spierdzielił z niego.
Ale... No...
Dobra, chodź. Ile masz naboi w tym jeszcze? W ogóle dobry shot.
Dwa.
Dobra, no to...
Dobra, czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Kurwa, to nie jest celne!
Oj!
To nie jest celne! Dobra, poświęcę się. O kurwa.
<laughs> Fajerwerki!
Yo.
Spierdolił! Ej, Flora, Flara go odstraszyła.
Dobrze, ja już nie mam, nie mam amunicji. Jakie te bronie tutaj są chujowe, to jest tragedia.
Straszne. Aha. Status report. Alive, good standing. Nie jesteś infected. Znaczy nie, musisz sprawdzić sobie tą... E... O, w tym, dru w drugim albo trzecim jest do badania się. To w trzecim. Ej, coś tu widziałem? Nie. Tutaj możesz się zbadać.
A tu... A, to jest to tego, okej. Nope.
Dobra. Very good. Ale wiesz co? Drzwi się zamknęły!
Halo?
Czemu się drzwi zamknęły?
Nie wiem, wszystkie.
Halo?
No. O chuj chodzi w tej grze.
Co tu się stało? Może wykryło, że jesteś infected w końcu. W, w, jednak.
Nie wykryło, nie jestem.
Czy ja spróbuję? Ale to... No dobra.
A tobie też pokazuje chyba, że nie jestem infected, nie?
Tak, no pokazało, miałem prompt, no.
Tam coś biegnie. O. <laughs> Nasz kolega.
Gdzie?
No na horyzoncie, tam, ten podpalony. Dalej płonie.
A!
<laughs> Sorry.
Kurwa się przestraszyłem.
Ej, wszystkie drzwi zamknęło, what?
Leci, leci kotlecik. On jest przestraszony.
Może wykryło, że ten, że potwór idzie.
Maybe.
Boju.
To o chuj chodzi?
O nie!
O. To, to takie buty, okej.
Boże.
Okay.
Nie wiem, stary, ta gra jest albo za trudna, albo my jesteśmy za głupi.
Nie. Wiesz co, nie wiem, jakby ja miałem wrażenie, że, że zaczynamy go rozumieć i nagle przestałem.
<laughs> No. A co się stało z twoim psem?
Hmm. Wątpię, że żyje.
Czekaj, idę... Idę zabić potwora.
Chodź, ukrócę twoje cierpienia, no nie spierdalaj! Ale... On nie miły.
Kurwa. Szybki jest.
Pozwól mi poczuć twoje ciepło.
E! Nie działa, to na nic.
Wiesz co, ja mam wrażenie, że ta gra nie działa.
Ha. Myślisz?
Trzeba było zagrać w Boomen.
Tam pod siebie.